Roztōmili, wyrzōndzym wōm terazy, jako to było 100 rokōw tymu. Jak mocie radzi to moji drzistani po naszymu, to mi dejcie palec do wyrchu. Subskrybujcie mōj kanał. <clears throat> Bydym rod, dziynka piykne. Tōż roztōmili, 100 rokōw tymu na Ziemi Cieszyński była tako sytuacyj, że no 102 roki tymu już była tako sytuacyj, że całōm Ziymie Cieszyńskōm, całe ksiynstwo cieszyński przerzazała granica. Władza w Pradze a władza we Warszawie chciała, coby po jednej strōnie byli Czesi, a po drugij Polocy. Yny że Czesi by tak chcieli całe to ksiynstwo, Polocy by tyż chcieli całe to ksiynstwo. Była tu aj wojna, postrzylali sie Polocy z Czechami, ale ani jedni, ani drudzy tam w Pradze a ci warszawiocy se niy wszymli, że idzie ô to nowo generacyj ludzi, co na siebie prawili, że sōm Tustela. Tustelokōw było tym wiyncyj, czym barżyj Praga a Warszawa wymyślała roztōmajte kurowody. Tustelok widzioł, że cieszyńsko ziymia już ni ma tako jako kiejsi. Tōż niy chcioł być ani Czechym, ani Polokiym. Robił we werku, na szachcie, robił na grōncie, sprawowoł budki, szył ôblyczki, piykł chlyb a buchty, a sprawowoł koła. Tustelok 100 rokōw tymu chodzowoł do katolickigo abo wanielickigo kościoła. Czytoł Biblije po polsku, czesku abo po niymiecku. Ale jak chcioł cosik napisać, to pisoł po naszymu, bo pisoł tak, jako słyszoł, a jako wyrzōndzoł na każdo. Szoł na asynt do czeskigo abo do polskigo wojska, ale dycki z rynkōm na sercu śpiywoł Ojcowski dōm. Szumi jawor, szumi, abo to kōńczycki pole z rudnickim sie schodzi. Jak prziszoł ze służby z wojska, to bywało tak, że se wziōn dziołchã, co bywała za Olzōm, bo dlo młodych Tustelokōw granicy niy było. Była yny rzyka. Była rzyka Olza, co cosik szuszkała, na isto po naszymu, bo sie nasłuchała tych gaździnek tustelańskich, co prały lōnty na ôbu brzegach, ale wyrzōndzały jednōm rzeczōm, po naszymu. Gōrole na grōniach w Beskidach furt gōnili swoji ôwce na redyk, fukali do trōmbit, jedni w Jabłōnkowie, drudzy w Istebnej. Dlo Tustelokōw granica to byli yny wojocy a celnicy, co wachowali, coby żodyn sie niy ôpowożył niōm przelazować, jak niy mioł papiōrōw. Ale stare ciotki, co bywały w Karwinie, w Pietrowicach, Hawiyrzowie abo w Orłowej, furt pozywały swojich przocieli zza rzyki, coby ich nawszczywiali. Tustelokōm we szkołach sie zakazowało rzōndzić po naszymu. Ale matki a starki naszōm rzecz im do głowy cisły, bo wyrzōndzały ô takownych wiecach, że dzieckōm sie gymby ôtwiyrały, a niy poradziły spać. Fotrowie a starzicy ich uczyli roboty na polu, coby wiedzieli, że robota na cieszyńskij ziymi, aji na grōncie, aji we werku, aji na szachcie, je świynto. Ôna dowo grejcar, co sie za niego poradzi familija wyżywić. Ale robota dowo aji ôbili, jarziny a gowiydź, co z nich je jodło na śniodani, ôbiod na wieczerze. Tustelok rzykoł, jako poradził, do Pōnbōczka, po naszymu, po polsku, po czesku, aji po niymiecku, ale dycki ze szczerego serca. Ale jak chcioł se powyrzōndzać z fotrym w niebie, to już go pytoł yny po naszymu. <clears throat> Jacy my sōm, ci ludzie stela, po 100 rokach, jak Cieszyńskōm Ziymie przerzazała granica? Po naszymu sie furt rzōndzi. Ale przibyło Tustelokōw, co rzōndzōm po polsku a po czesku, a naszej rzeczy niy znajōm, bo sōm baj z Krakowa abo z Ołōmuńca. Ôni prawiōm sami ô sobie: „Jestem stąd” abo „Jsem zdejší”. Wartko sie jednako uczōm tej naszej rzeczy, tōż ich z cieszyńskij ziymi niy wyciepiymy. Jednako my Tustelocy, tacy, co cieszyńskōm rzecz wycyckali z matczynym mlykiym, muszymy sie dzierżeć pospołu. Wszyscy, ôd Ôstrawy do Bielska. Bo choć 100 rokōw tymu nas gdosi chcioł wciepać do dwōch miechōw, to my sie niy dali. Pokiel na cieszyńskij ziymi sie wyrzōndzo po naszymu, żodnej granicy ni ma a niy bydzie. Roztōmili pyty, mocie tukej po dwōch strōnach taki ôbrozki. Z jednej strōny je tako prośba, cobyście subskrybowali mōj kanał, a z drugij strōny je film, na kery se możecie cyknōńć, co sie wōm może spodobać z tym mojim wyrzōndzanim po naszymu. Także dziynkujym piyknie.